Marek, w tym waszym okrojonym składzie na pewno każda porażka szczególnie boli, a szczególnie boli porażka u siebie z Wybrzeżem i to poniesiona w ostatniej sekundzie spotkania.
Tak, to prawda. Szczególnie boli nas ta porażka, ponieważ do 48 minuty tak naprawdę mieliśmy otwartą drogę do zdobycia 3 punktów. Mieliśmy 4 czy bodaj może nawet 5 bramek przewagi, a no niestety tą przewagę zniweczyliśmy i niestety szczęścia nam trochę brakowało w tych ostatnich minutach, co poskutkowało tym, że jesteśmy bez zdobyczy punktowej.
Doskonale wiemy, że gracie w nieco okrojonym składzie. Powiedz, czy takie mecze jak to w Opolu czy z Gdańskiem, one lekko podcinają jednak wam skrzydła?
Podcinają, bo tak jak w Opolu źle weszliśmy w mecz i musieliśmy gonić przez całe spotkanie, tak w Puławach przeciwko drużynie z Gdańska. Tak naprawdę pierwszą połowa była wyrównana, w drugiej połowie udało nam się odskoczyć na kilka bramek i ta końcówka zadecydowała o tym, że niestety byliśmy bez punktów. Podcinają takie porażki skrzydła, ponieważ chcieliśmy przede wszystkim za porażkę w Opolu udowodnić przede wszystkim sobie, że to był wypadek przy pracy.
Jaka jest recepta, żeby w ciągu 5 dni podnieść się i złapać dobry rytm i w piątek w meczu z Zagłębiem już zagrać na swoim dobrym poziomie?
Wydaje mi się, że przede wszystkim potrzebujemy odrobinę spokojnej głowy i w decydujących momentach spotkania trochę bardziej szanować swoje siły, no bo tak jak wspomniałeś, mamy okrojony skład, co niestety z każdą kolejną kolejką będzie się nawarstwiało to zmęczenie i 45., 48 minuta już kolejny raz niestety pokazała, że dziś trochę opadamy z sił i być może najlepszą receptą będzie, żeby trochę te siły szanować, żeby starczyło na całe spotkanie.
Wideo już za wami. Co możesz powiedzieć o najbliższym rywalu, o Zagłębiu Lubin, z którym rozegracie w piątek spotkanie?
Przede wszystkim musimy sobie uświadomić, że to nie będzie taki mecz, który rozgrywaliśmy u nas w Puławach w pierwszej rundzie. Zagłębie jest gdzieś tam w zwyżkowej formie, zaczęli punktować w tym nowym roku i musimy się nastawić, że oni zawsze, tak jak ja pamiętam, jak grałem w Lubinie, zawsze największym atutem ich było własne boisko. I tak jak mówię, na pewno to nie będzie takie spotkanie jak w Puławach i to przede wszystkim najważniejsze, żebyśmy sobie to uświadomili. Zapraszam wszystkich kibiców Azotów Puławy do oglądania naszego piątkowego meczu przeciwko drużynie z Lubina na TVP Sport.
Wojtek, te dwa wasze ostatnie spotkania na pewno kibiców też mocno zaniepokoiły, a jak jest z wami? Jak wy reagujecie na ten remis w Opolu, porażka po rzutach karnych i tą nieszczęśliwą porażkę z Gdańskiem u siebie?
Znaczy na pewno jesteśmy zdenerwowani taką sytuacją, że tak naprawdę przegraliśmy dwa mecze, gdzie mieliśmy zdobyć komplet punktów. Cóż, na pewno nas to na pewno mobilizuje, bo następny mecz z Lubinem musimy zdobyć punkty i na pewno sprawimy i będziemy chcieli, żeby tak było.
Jak ty, Wojtek, czujesz się w tym sezonie? Bo jesteś praktycznie jedynym bramkarzem Azotów Puławy w tym sezonie. Za chwilę wróci Mateusz Zembrzycki, ale nie mając takiej rywalizacji, jak ty mentalnie czujesz się w bramce?
Znaczy nie jedynym jeszcze jest Walik Koszowy, ale na pewno jest i mnie wspiera i pomaga. Jeśli trzeba, to na pewno wejdzie. No czy wydaje mi się, że też po prostu on już ma swoje lata i na pewno tej jakby jakości swojej nie wniesie, którą miał, kiedy jeszcze trenował tak naprawdę. No na pewno jest mi ciężko grać całe mecze i wiadomo, nie każdy mecz gram równo, zdarzają się gorsze mecze i takie też muszę grać. Na pewno jest duża odpowiedzialność, no ale staram się tak naprawdę to dźwignąć i póki Mateusz nie wróci, tak naprawdę wszystko pozostaje na mojej odpowiedzialności, ale także też Walika.
Jak tobie się broni w momencie, kiedy również wypadł wam filar obrony, Michał Jurecki, z którym już mogliście się przygotowywać do rundy rewanżowej i wydawało się, że obrona bramka bardzo dobrze funkcjonuje?
Znaczy na pewno to jest duże osłabienie, bo to Michał był środkowym obrońcą, no, dużo wkładał do zespołu, jak i w obronie, jak i w ataku. No cóż, na pewno broni się ciężej, ale tak trzeba żyć, taka jest sytuacja i staramy się po prostu z chłopakami, żeby wyglądało to jak najlepiej.
Co możesz powiedzieć nam o waszym piątkowym rywalu, drużynie Zagłębia Lubin?
No, to znaczy na pewno ten mecz będzie o wiele cięższy niż tutaj był w Puławach. Przygotowujemy się do niego, bo jednak trzeba zdobyć tam komplet punktów. Lubin na pewno jest mocnym przeciwnikiem, przynajmniej po tych naszych dwóch przegranych musimy to wygrać i tylko tyle mogę obiecać jak na ten moment.
Siła mentalna jest taka, że jesteś przekonany, że 3 punkty wrócą do Puław?
Muszą być.